Dzień dobry, witam bardzo, ale to bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. I jak już widzicie po tytule, jak widzicie po dacie premiery tego e, odcinka i jak widać po koszulce, e, dzisiaj będzie testowany nowy dzik. Ale, drogi widzu, zanim zaczniemy, zostaw łapkę w górę, zostaw przycisk subskrybuj tam na dole i zostaw komentarz, bo nie ukrywam, że chętnie bym poczytał jakieś komentarze e, odnośnie załóżmy jakichś nowych energetyków, jeżeli takie się pojawią. E, I co? Mam nadzieję, że już to zrobiłeś. A my przechodzimy do degustacji i prezentacji naszego nowego uczestnika wielkiego testu energetyków. A jest nim, proszę Państwa, dzik, zero cukru, zero kalorii, z wysoką zawartością kofeiny. Jest to dzik kwaśne jabłko. I cóż, w porównaniu w sumie do wcześniejszych puszek dzika, możemy zauważyć, że no jest, jest to troszkę inne. Co mi tu kurwa lata, wypierdalaj. Że jest to w sumie inna, inna puszka, inna zupełnie jakby mm, inny, jakby to nazwać, inna szafa graficzna. Jest tutaj zupełnie inna szafa graficzna y, niż w tych wcześniejszych y, i pojawiło się coś, czego wcześniej nie było, <clears throat> czyli taki znaczek yy, o, osiemnaście plus, że jest on tylko do kupienia przez osoby pełnoletnie. I co też zauważyłem, że logo dzika się zmieniło. Nie, nie mam nadzieję, że to będzie widać. Logo dzika się zmieniło. Eee, hmm. No cóż. Nie ukrywam, puszka fajna. Bardzo, bardzo mi się podoba. Bardzo taka e, przyciągająca uwagę. Nie, nie ukrywajmy to. E, tego. No ale dobra, może koniec o puszce, a przejdźmy do degustacji. Zobaczmy, czy kwaśne jabłko naprawdę smakuje jak kwaśne jabłko.
Pachnie jak takie typowe, zielone, takie wiecie, zerwane z drzewa jabłuszko zielone, takie jeszcze nie czerwone, takie zielone. Autentycznie. Dobra. Wasze zdrowie za to, że zostawiacie suby, mam nadzieję, i łapki w górę, i komentarze. Uuu. Ja, <clears throat> jakby ja jedyne co mogę powiedzieć, to jest to, że niektóre marki energetyków powinny się uczyć od dzika, że jeżeli coś jest napisane na puszce, to tym faktycznie je, że to faktycznie jest jakby w, w danej puszce, ponieważ naprawdę yy, jest napisane, że jest to kwaśne jabłko. Wiadomo, nie jest ono aż tak kwaśne, ale czuć, że jest kwaśne i czuć to jabłko. Także naprawdę bardzo, bardzo dobre. Eee, no, no ja nie będę pierdolił tutaj, nie? No, no naprawdę są, jest to zajebiście dobrze zrobiony energetyk. <clears throat> Myślę, że takie dziewięć i dziewięć na dziesięć. Naprawdę mega, mega dobre. No ale z tej ocen-, z tego względu to dziewięć przecinek dziewięć na dziesięć, że naprawdę da się to pić, bo wiadomo, te jabłka są takie, że jak je weźmiecie i ugryziecie, to jest takie o, zawsze takie a, no, kwaśne, kwaśne, nie? No tutaj wiadomo, tego nie ma, bo to by zepsuło trochę vibe tego, ale na takie upalne dni, jak teraz są, to taki energetyk, słuchajcie, wjeżdża cud miód. Chłopaki z W K naprawdę zrobiliście zajebistą robotę po raz kolejny. Yy... No i co, ja nie będę tutaj pierdolił, no to jest kurwa dziewięć przecinek dziewięć na dziesięć. To nie jest dlatego, że mi, nie wiem, zapłacili za to czy coś, bo chłopaki pewnie nawet nigdy nie zobaczą tego filmu. Ale naprawdę jest, jest sztos. Jest sztos. Bardzo mi smakuje. Jest on do dostania na w k sklep kropka p l i na, i w Biedronce za pięć pięćdziesiąt. Także jeżeli ktoś chce spróbować i przekonać się, czy mam rację, to zapraszam do Biedronki lub na w k sklep kropka p l i, i sprawdzić. Tyle.
Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. I widzimy się w następnym odcinku. Siemano.